Cześć, Enzeit Technik wprowadził nowy system na blachę trapezową Ridge S. Dziś jesteśmy na jednej z instalacji z wykorzystaniem z tego systemu. Sprawdźmy, jak im to idzie. Jest ze mną Piotr Kosek, właściciel firmy X X L Safety, który ma okazję przetestować nasz nowy system. Jak oceniasz łatwość montażu?
System montażu jest, można powiedzieć, banalnie prosty, gdyż jest to opatentowana klema, którą wpinamy na zatrzask. Klema jest już zamontowana i można w danej chwili ją przesuwać. No ją tak samo łatwo możemy ją wypinać, wyjąć. Dwa razy szybszy montaż niż na zwykłym systemie.
Piotrze, jak oceniasz trwałość naszego systemu?
Trwałość: jest on wykonany ze stali w powłoce Magnelis, czyli bardzo trwała konstrukcja, dwunastoletnia gwarancja.
Rozumiem, że nie jest to ostatnia instalacja na, w naszym systemie.
Nie, nie, oczywiście, że nie. Jest to system po pierwsze bardzo trwały, po drugie bardzo szybki w montażu, no i po trzecie bardzo przystępny cenowo, bo oczywiście to nie tylko w koszt montażu wchodzi koszt materiałów, ale i czas montażowy i dzięki szybkiemu montażowi jest to bardzo konkurencyjny towar na naszym rynku.
Enzeit. Energy for change.